Hej, cześć, witajcie, witam was serdecznie w pierwszym odcinku W W E dwa K Battlegrounds. Jesteśmy w nowej grze e, od studia dwa K. E, jest to Battlegrounds, jest to e, tytuł, który zastąpi nam w tym roku dwa K dwadzieścia jeden. E, jestem ciekaw, jak ta gra będzie funkcjonować. E, nie ważyła zbyt dużo, także mm, uwaga, zaraz pa zaatakujemy nawet w tej grze. Spokojnie, dobra. E, mamy tutaj... E, no, można nawet stworzyć zawod... A, o! Nie wyskoczy ten komunikat. Okej, Superstore. Zobaczmy, jakich mamy zawodników w dwa K Battlegrounds. Szczerze, nie sp-, znaczy sprawdzałem roster. Yy, no co tu dużo ukrywać. Well... <gasps> No i muzyczka finna, no i to jest właśnie tak mamy zaczynać. A czemu to tak dziwnie chodzi? The Undertaker. A tu każdy ma swoją muzyczkę. Ziggler, Big Show. Oni tak dziwnie mi się rozmazują. O, healowskie. Bujaka, bujaka. Flair. Liv Morgan, tak jest. sześćdziesiąt dziewięć overalla. Trochę nisiut, trochę niziutko. Mandy. Ale widzę, to kobiety ogólnie nie mają za wysokie. No wiadomo, pewnie Charlotte ma dosyć wysoki. Stephanie McMahon nawet tu jest. Nikki Bella. You can look but you can't touch. Beth Phoenix. Ricochet. Mamy Edge'a. Jest Edge, bo kupiona wersja. Ronda Rousey również. The Rock. Austin Cold. A czemu Big E jest w takim opakowaniu? A, to są różne stroje. No tak, bo tu mamy różne stroje. Stone Cold odblokowany, The Rock. O, nawet taki. O kurde, nie sprawdzałem w ogóle stroi. A jeszcze mam na razie tylko jeden strój. Ten Ricochet. Nikki Bella ma trzy stroje. Okej, dobra, tutaj się strojami nie będziemy za bardzo, wiecie, jarać. With Elias. <laughs> No fajnie już uderzają w te pudełka. U. Finn Balor. Będzie demon? A, nie ma demona. Szkoda. Lesnar. O, dużo overall Lesnara. O, Lesnar nawet takie, takie całkiem, całkiem. O, Styles tak trochę inaczej <laughs> wygląda. Dużo ma overall. O. No, kozackie stroje. Hardy. Ce-, Cesaro, Cesaro. Daniel Bryan. McIntyre. U niego tylko m-, gadki się zmieniają. Lucha, lucha. Tu, tu, No to tak za bardzo nie widać, bo oni są poblokowani. O! O C! O C jeszcze są w tej grze? No ciekawe. The Miz. Quiet on the set. O, w ogóle nie przypominam. Jakoś tak miza. Rowan. O, mamy go Rowana z Wyatt Family. Ale Luka Harpera chyba tutaj nie będzie. Seth Rollins. Co? Ma muzykę Messiaha, a nie ma stroju Messiaha? No niemożliwe. Halo. It's a new day. O, Shawn Michaels jest. Jake Roberts. Mankind. Podoba mi się, że Mankind ma o ten strój i nawet tą muzyczkę jeszcze. Hulk Hogan. Proszę cię, wyjdź. Carmella. Alicia Fox. Okej. Asuka ma w ogóle drugi strój. Mamy Bayley. Heelowską Bayley. Mamy oczywiście Bayley. Bayley ma cztery stroje. Becky Lynch, duży overall. Becky ma tylko trzy stroje. Mickie James, fajnie. Naomi, Nia Jax. Boże, już całego patrzenia mam kontuzję. Sasha Banks. O! <clears throat> Czy to jest jej heelowski theme song? Zobaczmy. Znaczy usłyszmy, uwaga. Nie, face'owski! O kurde. Nikki Cross. A true Royal Rumble winner! dwa K osiemnaście. Lince Dorado. Co za nuta, ty! Nie wiedziałem, że Lince Dorado ma taką nutę. Aleister Black. O, u niego też to za bardzo ten strój tak. The Game. O, The Game w stroju D X. Fajnie, duży overall ma The Game. Fiend w ogóle jako pierwszy. The Undertaker. U, Undertaker też ma różne stroje. Mam tutaj Ministry of Darkness. A Fiend? O, nice. O, kozak. Mamy trzy stroje Braya Wyatta. Jako znowu oczywiście majteczki. Dolph Ziggler również ma fajne stroje. Big Slow też ma trzy stroje. No oni tu przeważnie mają po trzy stroje. Randy Orton. O, Orton w takim stroju. Kozak Roman Reigns. O, Roman Reigns w gatkach. A to chyba jest, to jest chyba pierwszy Roman Reigns. Nakamura. Bujaka, bujaka. O, żółty, fajny. Tu, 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 Liv. A Liv nie ma. A, nie ma tej aktualnej Liv, szkoda. W sumie ta. Ale to jest ogólnie z Riot Squad. Właśnie nie ma Ruby Riot. Wow, o, w takim kucyku. Sexy, Natalia.
Stephanie McMahon tu oczywiście oficjalnie i nieoficjalnie, dobra. Mm, czekajcie, dajcie mi chwilę, bo coś tutaj mi nie, nie pasi w... Jeżeli chodzi o... Aha, grafika very high to tyle, tak? Resolution tysiąc... Czemu tak? A jak to tak? Nie wywali mi gry? To mi się chyba coś pozmieniało. Ty, a może teraz będą zawodnicy w jakiejś dobrej rozdzielczości? Wiem, dalej jakoś tak dziwni są, ale dobra. Mniejsza. Dobra, próbujmy, play! Campaign, kampanię mamy! Czy by chcieliście, chcielibyście zacząć kampanię? Exhibition. King of the Battleground. Welcome to Exhibition. Uuu, mamy różne te. Tornado Tag Team, Steel Cage, Steel Cage dwa na dwa, Fatal four Way Triple Threat. Gauntlet Match mamy, pięknie. Royal Rumble. Tag Team. Mhm. Nie no, jeden na jeden. Chyba bez stypulacji. Nie, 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 to komputer. Zobaczmy, jak pójdzie nam. Eee, no nie wiem, dziwnie te postaci, nie wiem, czemu mi się tak to dziwnie zrobiło. From here you can select a superstar. Tak, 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 ja wiem. Wybieram tą stronę. Ok, wybieramy zawodnika. Oczywiście bierzemy Fienda, Bray Wyatta. Czy mogę mu zmienić strój? To tak dziwnie. Strasznie cicho słychać muzykę. Chyba ją tak fest to ściszyłem. Ale dobra. Fiend, ale czy ja mogę mu zmienić? O Jezu, dobra, nie to. Oh, fuck. Nie to. Czy ja... Gdzie tu się zmienia stroje? Nie to.
Bray Wyatt!
Bray Wyatt, Boże. Power-upy jakieś, okej. Okej, przeciwnikiem Bray Wyatta. Kto mógł być przeciwnikiem Braya Wyatta, The Fienda? A czemu tutaj jest tylko tyle zawodników? Co jest? A gdzie jest reszta? To reszta to są kobiety? Co to jest? Ziggler. A czemu tu nie ma Superstar, High Flyer, Technican, Allrounder? Okej, nie będzie Robert Roode. Okej. Jer Jer Jerry King Lawler tutaj e, komentuje, znaczy no, mówi te imiona. Zobaczmy. Dziwię się, że tak mało... Aha, to... Nie gadaj, że tam ci są poblokowani. Dziwne. Seth Rollinsa nie ma ni... Bardzo mało zawodników, ale dobra, to jest wszystko chyba do ugrania. Także don't worry, be happy. Zobaczymy, jak nam... Continue. Jak nam pójdzie to w ogóle.
Making his way to the ring, weighing in at two hundred eighty-five pounds, Bray Wyatt!
Co to jest? Bray Wyatt? Czemu nie powiedział The Fiend? Słuchaj, chanty Wyatt, Wyatt.
No, mamy wejście. <laughs> Nie słyszę muzyki, nie wiem, czy to jest... To, bo ja ogólnie ścisz...
Making his way to the ring, weighing in at two hundred thirty-five pounds, Robert Roode.
Robert Roode. Glorious. Okej, mamy wejścia. Nie są jakieś zbytnio długie, ale to...
Three, two, one.
O, wow, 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 wow. Go! Battle! A, oczywiście mamy <laughs> instrukcję. Mój pad oczywiście nie przyznaje instrukcji i od razu się rozłącza. Okej, dobra. Health bar, hit bar, stamina. Mhm. Nie chcę używać you can access tutorial. Ja nie potrzebuję tutoriali. Dobra, Okej.
Uh, I'll just be over here. Yeah, right out here. He rolls back into the ring.
A to tylko...
Oh, look out.
O!
That had to hurt.
Uwaga!
Oh, man.
Mamy o, suplex od Braya Wyatta!
Be good. Oh, yes, it's definitely good. Oh, I've never seen anything like that.
Chyba słyszę Mauro tego, yy, tego komentatora z N X T. Mauro chyba się nazywał. Ej, halo. Jezu, on teraz będą mi tutaj samouczki wyskakiwać. Kolejny suplex. Dorzucony. O, dobra, tak się łapie.
Oh, what's coming here?
Kolejny suplex?
This should be good. Oh, my goodness, it is good.
Czy on będzie tak za każdym razem łapał suplexa? Kopnięty. I jeszcze raz kopnięty. Robert Roode i jeszcze raz. Coś wypadło. Tym się blokuje. Złapany, uwaga. Ja jakiś chyba y, poradniczek tutaj przechodzę.
Oh, look out. The hammer. Oh, man.
<laughs> Ten uderzenia młotkiem zabawkowym. Ale... Czy ja mogę to wyłączyć? Ja naprawdę nie mam... Idzie tu jakieś wyłączyć to? Okej, chyba będziemy musieli się jakoś przemęczyć, ale dobra. O, leg drop. Od The Fienda. O, uderzony, złapany. O.
Incoming beauty. Whoa, nice.
Kolejny. Tak się biega.
A loss now would be catastrophic, but it may happen now.
O, uwaga! Co to było? O nie! O, mamy inny ruch! Uwaga!
What's gonna happen here?
Wow!
Oh, I love it.
R K O!
The crowd loves it.
Od Fienda, Braya Wyatta!
Heads just caught on fire.
O, a teraz ręce, które leczą, a raczej nie, mogą uszkodzić. Mamy pin. Jak się przerywa, w razie czego?
For the pin now. This could finish this. Looking for the win.
To już tam się pali za ringiem. O, teraz kontra. Blokuj.
What's gonna happen next?
Irish whip.
Here we go.
O, ale clothesline dla Roberto.
What? The Irish whip. You're not gonna beat anybody with that.
Jezu, ale ci komentarze strasznie głośni są. Głośniejsi ode mnie. O. Uwaga. Perform counter. Udało się, udało się zrobić kontrę i mamy German suplex od Braya Wyatta. No nie. Ale fun. Muszę wam powiedzieć, że całkiem... O, Jezus. Jak się kontruje! Matko jedyna!
Here we go, Irish whip. And up, up, what?
Oła!
What? Look at this, Mauro.
Are you kidding me?
Are you kidding me? O nie, nie trafiłem.
The reversal.
O nie, reversal. O, German suplex.
Got him up and oh my goodness!
Ogłuszony Bray Wyatt.
My eyes can't believe what they just saw.
Uwaga. Robert Roode nie doskakuje. No, ja też nie potrafię. All headbutt. O, dropkick. Ole, zasadził dropkicka.
All the way up to the high rent district.
Ogłuszony jestem. O co tu chodzi?
Not exactly minding their P's and Q's, King.
Ała. O nie, nie, nie. Czy tam się szykuje jakiś finisher? Ała. Ała. Blokada. Może w końcu.
Oh, things are about to really get interesting. Unblockable force is activated.
Come on! Nie potrafię nic zrobić. O nie, Robert Roode. Jep, jep. O Jezu, ale headbutt.
Well, that's why they call it unblockable force.
Kontruj! Cokolwiek, rób coś.
You can't defend against that.
Wstawaj.
There's the trash talking they're known for.
Dobra, w końcu trafiłem. I teraz jeszcze kopnięcie. O co tu chodzi?
Oh, boy. <laughs> What's gonna happen here?
Kolejny suplex.
Oh, it's not gonna be good. Oh, man. Wow, thanks to speedy recovery, his energy's coming back.
Jezu, leczenie! Mamy leczenie.
Oh, boy. Here we go. Oh, look out.
L T I R T. You hit ball can only perform this move if the opponent is on the ground. Aha, czyli jedynie, jedynie jeżeli przeciwnik leży na ziemi. O nie. Co ja robię? Ja chyba jakiś tutorial robię, ja robię coś źle ciągle.
Up.
Kontra!
No, down.
O, ale dostał strzała!
Reversal.
Ha.
And now, oh, my, look at this move.
Jak się podnosi zawodnika?
What a counter! Oh, boy, this could be good.
O, uwaga. O Jezus Maria.
Oh, yes, it's real good. Robert Roode with the payoff.
O nie! Ale... O, ale suplex, o nie! Kick out. Bray Wyatta.
I don't know if that's a good idea to do that much taunting.
O, Bray Wyatt słyszy głosy. Robi się niebezpiecznie. O, sędzia liczy.
Oh, boy, this should be good.
O, ten suplex.
Look out.
Wybaczcie mi, ale ja tu się jeszcze uczę tych ruchów.
Did you see that?
O, kopnięty. O nie.
Here we go, going for the pin. This could be over, King. One.
Ja chyba wiem, o co chodzi. O nie. Ała. Okej. O, ładnie. Kontra! Ale slap!
Kolejny. Suplex. Przeciwnik leży na ziemi. Ja próbuję robić ten... Okej, kolejny suplex kontra. Dobrze, bardzo dobrze, German suplex. X. Klikam. Well done. Aha, tak się robi. <laughs> Tak się robi zadania. W końcu. Może teraz mi w końcu pokaże zadanie Stand up opponent.
Oh, look at this. They've seen stars already, but I think they're about to see more.
Aha, czyli tak się podnosi, dobra. O, o, nie, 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 nie.
Oh, what's he got in mind here?
Kolejny suplex.
Oh, this should be good. Oh, and it's
Pociągi przejeżdżają przez arenę. Co tu się dzieje w ogóle? O, odepchnął mnie. Może w końcu coś innego?
Oh, look at this now. Hey, nice counter.
O, backstabber! Okej. Okay. Ale kurde, bicycle kick od Bray Wyatta. On odpycha i tak.
Oh, my, talk about hang time.
Kolejny. On podnosi, ale on się zaraz odpycha, tak. Au. L T I R T.
Bray Wyatt delivers Sister Abigail.
Uwaga! Sister Abigail, ole boom! Pin!
Oh, look at this action. Whoa, what a punch.
Raz, dwa, trzy, Bray Wyatt
In trouble, lateral press. Look at this, Carl. Is this it? Is it? Yes, it is it. It is over.
wygrywa. Po chaotycznym pojedynku. Tak się ukłonił ładnie. Win! Okej. No dobra, to jest pierwszy pojedynek e, za nami. Level wbijemy? Chyba nie, co? Chociaż? Jest level! O, jeden punkt. Level up! No ale... Congratulations. Dziękuję. Level up! Okej, to można powiedzieć taki był... Pie- no, pad się rozłącza. Oj, o, jeszcze trochę levela dostałem, okej. To był taki pierwszy, można powiedzieć, odcinek z Battlegroundsa. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Battlegroundsa, zostawcie łapkę w górę. Albo sprób-, spróbujmy, spróbujmy jeszcze jakiś jeden mecz zagrać, a co mi tam. Ale, aha, to jest ten. Ja bym nie chciał, ja bym chciał jakiś może inny? Może kimś innym zagrajmy. Tak, ale to, pfu, jakie kurde R K O i w ogóle. Play. Albo w sumie, zobaczmy co tu... A, pewnie mi się otworzy... O nie, podejrzewam, że mi się otworzy... A nie. Special offers. Jakieś oferty, można kupować jakieś rzeczy? Uuu. Jakieś monety. No nie gadajcie, że kasa kasę prowadził. Ja mam... <gasps> Undertaker Pack. A ja mam to. To po co mi to? To... I tutaj mam jakieś przecenę. Muzyka w ogóle się straciła w grze.
Teraz się dopiero pokazała, dobra. Dobra, to w sumie to tyle. Niech będzie. Jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków z Battlegroundsa, dajcie znać w komentarzu, a ja na pewno dla was coś jeszcze nakręcę. No i dajcie znać, co sądzicie o tej, czy nagrywać kampanię. Zobaczymy, jakby to nam poszło. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Pamiętajcie o górę, łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku. Siemka.